Witam, z tej strony Drapuś. Dzisiaj drapiemy sobie trochę zdrapeczek i zobaczymy co, czy coś nam wpadnie. Oby tak. I jedziemy. I czy znajdziemy słonika. Na razie jest motylek, rybka, koza oraz wiewiórka. I tak, twoja liczba to osiemnaście, a tutaj mamy tak piętnaście, czternaście, dwadzieścia, dziewiętnaście, siedemnaście oraz szesnaście, czyli wszystko obok. Tutaj mamy kocham zimę i tak mamy szesnaście oraz czternaście, a tutaj mamy tak osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwanaście, ósemkę oraz siedemnaście, czyli dalej pusto. Tutaj mamy puchar, puchar i puchar, czyli coś mamy. Wiśnie, arbuz oraz księżyc, garnek, złoto oraz dzwon, diament, skrzynia oraz winogrono. Ale najlepsze, że tą zdrapkę brałem na samym końcu, mówię, a jeszcze tą wezmę i akurat się udało. I tak, szesnaście i tu mamy tak, szósteczkę, szesnastkę, o, i znowu szesnastkę, czyli fajną zdrapę wziąłem, szesnastkę i szesnastkę, czyli dużo wygranych. Tutaj już widzę, że zdycha chyba albo stuwa. No, zapowiada się dobrze, ale mi się fartnęło w tym. Oby tak dalej. Oby to nie była jedyna wygrana zdrapka. I tu mamy tak, jedenaście, osiemnaście, czternaście oraz dziewięć. I tu mamy tak, dwadzieścia trzy, szesnaście, dwanaście, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, ósemka, dwadzieścia dziewięć, siódemka, siedemnastka oraz ekstra pięćset, czyli nic. Tutaj mamy trzydzieści trzy, jedenaście, dwadzieścia cztery oraz siedemnaście. I tu mamy tak dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, szóstkę, jedynkę, dwadzieścia dziewięć, trójeczkę, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dwójkę oraz ósemkę, czyli nic. I tu musimy mieć trzy takie same. Też mamy inne. Tutaj mamy też inne wszystkie. A tutaj też wszystkie inne. Tutaj także. No może będzie. Tutaj plaster, złoto i także inne wszystkie. Moneta inne, a tutaj pszczółkę mamy. O! W końcu. I ona daje dwadzieścia pięć złotych. W końcu mi się udało ją trafić. Myślałem, że mi się nie uda. Proszę zobaczyć, jaka ładna pszczółka. Siódemka, wiśnie oraz złoto, worek, arbuz oraz winogrono, wiśnie, trefl, moneta, kier, karo oraz siódemka, moneta, winogrono oraz worek, karo, kwiat oraz podkowa, biedronka, trefl oraz kier, czyli nic. I jest tak numer dwadzieścia sześć, trzydzieści oraz trzydzieści pięć. I tutaj mamy tak trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, siedemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, jedenaście, trzydzieści dwa, czternaście, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, trzynaście, trzydzieści sześć, osiemnaście, dwadzieścia cztery oraz ósemka. A z tyłu mamy tak inne, wszystkie inne, inne i tutaj ostatnia szansa, ale inne wszystkie, dobra. Wszystkie inne, czyli przegrałem. Tutaj mamy numer dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, dziewiątkę oraz czterdzieści. I tu mamy dalej trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, siódemkę, piętnastkę, trójkę, czterdzieści dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści, osiemnaście, szesnaście, jeden, szóstka, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście oraz siedemnaście. Czy mamy seter? Dobra, S nie mamy. Czyli to S podkreślamy sobie. Dobra, czy mamy Ewa? Ewa mamy. Czy mamy klomb? G, L, O, M nie mamy, dobra.
Mamy Togo, T, O, G nie mamy. Tym też nie mamy. Alpy, ale Alpy mamy. Etnograf, E, T, M, O, G nie mamy, dobra. Czyli chyba nic nie mamy. Dobra, przegrana. Dobra, czy mamy Goliat? G, O, L nie mamy. Fama, F, A, Fama mamy. Czy mamy Mozella? M, O, Z, E, L nie mamy, dobra, czyli tutaj też nie mamy. Tu, tutaj gracz mamy, mamy. Eros, R, O, S nie mamy. Ewa, W nie mamy. Cecha, C, E, H, H, A, Cecha mamy. Czyli już jest pięć złotych. Noe, N nie mamy. Czyli tutaj też nie ma. Przesmyk, R, Z, E, S nie mamy, tak? Dobra. Czyli tutaj też nie mamy. Iran, I, R, A, tylko N nie mamy. Ryki, R, Y nie mamy, dobra. Czyli tutaj mamy pięć złotych na pewno. Czyli tu nie mamy, tu nie mamy. Tutaj S, I. Czyli tutaj S. Tutaj też S. Ki, kiwi mamy. G, I, W też nie mamy. Y, C mamy.
Robert, R, O, B, E, R, T nie mamy, dobra. Czyli tutaj też. Ryba, Y nie mamy. Czyli tutaj też. Paw, W nie mamy, nie? No właśnie. Oko, oko mamy. Czyli mamy dwa. Aby tu też coś padło. Napar. N nie mamy, tak? No właśnie, nie mamy. A koala. G, O, L nie mamy. Czyli mamy łącznie pięć złotych. Dobra, i tu mamy ostatnią zdrapeczkę. I tak. dwadzieścia dziewięć, trójka, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć oraz osiemnaście. I tu mamy tak. Piątkę, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, czternaście, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, siedemnaście, numer dziewięć, numer cztery, numer trzynaście, czterdzieści cztery, jedenaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, numer dziesięć, numer jeden, numer osiem, szesnaście oraz trzydzieści cztery. Tu mam trzech zwycięzców. Tutaj jest na pewno dwadzieścia pięć złotych, tu jest pięć złotych, a tutaj dziesięć, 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 dziesięć. Czyli dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt złotych w zdrapce. Tutaj dwadzieścia pięć i tu pięć, czyli łącznie osiemdziesiąt złotych. Dobrze, ja się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Proszę o zostawienie łapeczki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Do następnego odcinku. Na razie. Pa!